Z Ewangelii według świętego Jana. Piotr odwrócił się i zobaczył ucznia, którego Jezus miłował, idącego z tyłu. Kiedy przypomnimy sobie poranek zmartwychwstania, odkryjemy, że wtedy Jan biegł przed Piotrem. Był dużo szybszy, dużo młodszy, dużo sprawniejszy. Pobiegł do grobu pierwszy. Kiedy jednak e, zatrzymał się przed grobem, postanowił, że zaczeka na Piotra, by razem odkryli ten moment te pustego grobu, by razem odkryli, że Pan zmartwychwstał. Jan chyba się czegoś wtedy nauczył, bo dziś idzie z tyłu, za Piotrem. W wielu dokumentach Kościoła Jan jest obrazem charyzmatu i charyzmatyków, a Piotr obrazem urzędu i tych, którzy ten urząd w Kościele sprawują. E, tak, charyzmat i charyzmatycy często wyprzedzają tych, którzy są na urzędach, ale potem, gdy odkrywają zmartwychwstanie Chrystusa i właściwą kolej rzeczy, postanawiają mm, poczekać na urząd i pójść jakby w drugim szeregu, by oddać pierwszeństwo Piotrowi i jego następcom. I to jest piękny obraz tego, jak harmonijnie w pobliżu Jezusa, czyli w Kościele, funkcjonują jednocześnie charyzmat i urząd i się nawzajem nie znoszą, nie krytykują, nawzajem na siebie nie, nawzajem się nie atakują, wprost przeciwnie, współdziałają w jedności, służąc Panu. Do zobaczenia jutro.